Chcielibyście się spirytualnie rozwijać, a nie chcecie zrobić miejsca na to w waszej rzeczywistości. Rzeczywistość jest jak talerz, na którego środku leży to, czego chcielibyście dostać. Niektórzy z was rozpoczynają spirytualną podróż. Jesteście przekonani, iż rzeczywistość jest linearna. Zaczynacie szukać nauczycieli, guru, studiujecie filozofię, czytacie książki. Niektórzy objeżdżają świat w poszukiwaniu prawdy. Tak naprawdę ale jedyne, co osiągniecie, to najwyżej porysujecie sobie powierzchnię talerza. Myślicie, że właśnie rozpoczęliście duchową podróż, bo zmieniliście rodzaj jedzenia, przestaliście zmawiać pacierz, zamiast tego recytujecie mantry. Ale tak naprawdę nie zmieniliście nic. Po prostu zamieniliście tylko jeden dogmat w drugi. Po prostu doszliście do drugiej strony brzegu talerza i spoglądacie wciąż na ten sam dogmat z drugiej strony. Zamieniliście tylko to, co nosicie z sobą. Zamiast krzyży nosicie teraz kryształy lub poduszki do medytacji. Nic nie zmieniło się w waszej rzeczywistości. Dotarliście tylko na drugi brzeg tego samego talerza. Wasz imidż, to, co znajduje się w centrum talerza, zostało nienaruszone. Tak naprawdę nie zmieniliście swojej rzeczywistości. Nawet nie wyszliście poza próg cywilizacji, która wyprodukowała ów imidż dla waszej wyobraźni. Ona mówi: jedzcie teraz to, słuchajcie teraz takiej muzyki, ubierajcie się tak, a nie inaczej. Robicie to po to, aby was zaakceptowała cywilizacja. Zaczynacie uważać, z kim spędzacie czas i jak się teraz zachowujecie. A wszystko tylko po to, aby nie naruszyć własnego imidżu. Po to tylko, aby was taka czy inna grupa zaakceptowała. Ale to tylko te same formy waszej rzeczywistości, które przygotowała dla was wasza cywilizacja. Wasza cywilizacja nie jest jednak zbudowana z osobowości, ale z numerów wbitych w pamięci waszych komputerów. Koncept waszej duchowej podróży doprowadzi was jedynie na drugi brzeg tego samego talerza. Wasz imidż pozostanie nienaruszony. Jedyne, co osiągniecie, to to, iż zamienicie się nawzajem rolami. Myślicie, że to was zmieni?
Tak długo, jak pozostaniecie w obrębie talerza, nie zmieni się nic. Bardzo niewielu ludzi jest w stanie zmienić siebie, a tym samym swoją rzeczywistość. Musicie poznać siebie, swoje własne ja, a nie tylko wasz imidż. Świadomość to wszystko we wszystkim i ona jest w każdym z was. Nie musicie stać się bogami, aby to zrozumieć, ponieważ nimi już jesteście. To imidż jest tym, co musicie zburzyć, po to, aby urzeczywistnić świadomość. Świadomość jest wieczna i wszystko, co przyczynia się do wzrostu jej potencjału, jest z nią połączone. Również my, kosmici.